Jeśli podoba Ci się nasza praca, zasubskrybuj, by być częścią społeczności Okna na Wągrowiec.
Dzień dobry. Dzisiaj naszym gościem jest Andrzej Jenek, znany jako fotograf, fotograf artysta, którego życie ostatnio trochę się przewartościowało. No właśnie, Andrzeju, co u ciebie słychać?
Poza tym, że moje życie w jakiś sposób się bardzo skomplikowało przez ostatnie miesiące, w związku z diagnozą, że mam nowotwór złośliwy, to w tej chwili tworzę projekt pod tytułem Ostatnia Wystawa i robię zdjęcia do tej wystawy. Jest to chyba jedna z najlepszych rzeczy, jakie mnie spotkała w ciągu ostatnich paru lat.
7 miesięcy minęło od twardej diagnozy o złośliwym nowotworze. 51 dni w szpitalu, 35 naświetleń, 3 chemie, 2 miesiące rehabilitacji logopedycznej. Grzeczenie w lesie i całej garści leków przeciwbólowych.
Tak.
Jak się o chorobie dowiedziałeś?
Zaczęło się w zeszłym roku. Zaczęło się w zeszłym roku w marcu, kiedy po anginie powiększył mi się węzeł chłonny na szyi. I najpierw miesiąc potem trafiłem do lekarza. Lekarz stwierdził, że jest to po prostu pozapalne, nie ma się tym za bardzo co przejmować. Oczywiście zrobił USG. Okazało się, że wszystko tam wygląda w miarę dobrze. Miesiąc później, kiedy ten węzeł znów nie znikał, znów udałem się do lekarza, więc panowie, nie odkładamy takich rzeczy, nie robimy z siebie superbohaterów. Znów się okazało, że teoretycznie nie wygląda to źle. Ale ponieważ byłem bardzo uparty w tym, żeby dojść do tego, co się z tym dzieje, wylądowałem w końcu u onkologa. Pani onkolog zrobiła mi badania krwi, zrobiła mi kolejne USG. Doszła do wniosku, że nie, to na pewno nie jest nic onkologicznego. Udało mi się zapisać do Wielkopolskiego Centrum Onkologicznego. Pierwsza biopsja cienkoigłowa była w styczniu. Niestety materiał nie nadawał się do badania, więc w lutym miałem biopsję gruboigłową i pobranie już wycinków z migdałka. No i 14 lutego w walentynki piękna diagnoza na zasadzie, no ma pan raka. No.
Na ile ta choroba, ta diagnoza przewartościowała twoje życie, jak ona na ciebie wpłynęła, jak wpływa? Do wystawy za chwilę przejdziemy, bo to jeden z elementów.
Ja ci powiem tak, kiedy dowiadujesz się, że masz raka i w dodatku jeszcze masz inwazyjnego, czyli ten rak już nie jest w początkowej formie, w początkowej fazie, tylko już jest na przykład z przerzutami do węzłów chłonnych, tak jak u mnie, całkowicie Całkowicie zmienia ci się pogląd na życie i wartości, które do tej pory gdzieś tam w twojej głowie istniały, albo znikają, albo się zmieniają. Dla mnie w tym momencie największą zmianą było to, że pomijając kwestię, że przestałem dążyć do tego, żeby zarabiać Bóg wie jakie pieniądze, bo już mi się tego nie chce, to największą wartością dla mnie jest zabezpieczenie mojego dziecka na przyszłość. Owszem, moje dziecko jest tam jakoś zabezpieczone dzięki dziadkom, dzięki swojej matce, ale ja też postanowiłem coś do tego dorzucić, więc staram się to w jakiś tam sposób zrobić. I w sumie okazało się, że największą wartością pozostaje jednak rodzina. Że znajomi, przyjaciele, różni ludzie są lub ich nie ma. Natomiast rodzina, nawet ta była rodzina, czyli na przykład była żona, to są ludzie, którzy na pewno są w twoim życiu. Mój syn, mój ojciec, mój brat, bratowa, to są ludzie, którzy po prostu mi w tym momencie pomagają. Troszeczkę było ciężko, jeżeli chodzi o mnie, troszeczkę było ciężko z tym szpitalem, bo ja trafiłem do szpitala, w którym w styczniu zmarła moja mama. Więc to takie już bardzo traumatyczne może nie, ale psychicznie faktycznie takie dosyć mocne, takie obciążające.
Traumatyczne. Obciążające.
I tutaj akurat w przypadku mojego ojca, który był 56 lat z mamą, uważam, że on wykonał bardzo trudną rzecz, że w ogóle mnie odwiedził w tym szpitalu. Ja się nie spodziewałem, nawet nie liczyłem, że będzie przyjeżdżał, no bo dla niego to była o wiele większa trauma niż dla mnie. No ale 51 dni w szpitalu nie polecam nikomu. Nie? Aczkolwiek starałem się robić tam rzeczy dobre, czyli starałem się też pomagać ludziom, ale no nie polecam, zdecydowanie nie polecam.
Przejdźmy do wystawy. Nazwałeś ją tak smutno, ostatnia wystawa, czy przewrotnie?
Jeżeli ktoś czytał post o ostatniej wystawie, ten pierwszy post o ostatniej wystawie, to jest tak troszeczkę, taka troszeczkę gra słów, tak w połączeniu ze zdjęciem, które je zapowiada. Wprawne oko wychwyci, że ja stoję na tle obrazu Beksińskiego, czyli bohatera filmu Ostatnia Rodzina. Ostatnia wystawa jest tak troszeczkę dwójnasób, bo z jednej strony jest to być może ostatnia wystawa, jeżeli faktycznie moja choroba nie uda się wyleczyć. Po prostu będzie to moja ostatnia wystawa. A jeśli okaże się, że wszystko jest dobrze i że gdzieś tam w grudniu dowiem się, że po prostu jest okej i zaczynam nowe życie, no to co? To będzie ostatnia wystawa z tego życia, a potem walnę w ten gong WCO, bo jest taka tradycja, i zacznę nowe życie i będę miał nowe urodziny i będzie to, kolejna będzie pierwszą. Pamiętajmy, że w marketingu zawsze się sprzedaje najlepiej śmierć i seks.
Goły po mieście latać nie będę.
Wystawa, wróćmy do niej. Kogo do niej zapraszasz i co to są za prace?
Zapraszam wszystkich. Tak naprawdę chodzi o to, żebym zrobił jak najwięcej zdjęć. Rozpiętość tematyczna jest od portretów. Byłeś u mnie, wiesz jak to wygląda.
Tak.
Przez zdjęcia biznesowe, czy zdjęcia sensualne, czy zdjęcia rodzinne, bo zauważyłem, że bardzo mało rodzin robi sobie wspólne portrety rodzinne ostatnio. I namawiam wszystkich, żeby przychodzili takie portrety robić. Bo oczywiście zdjęcia sensualne, akty, czy jakiekolwiek inne zdjęcia, jeżeli ktoś ma pomysł. Zapraszam wszystkich. To jest tak, że moje studio mieszczące się na Gnieźnieńskiej 38 jest otwarte dla każdego. Można się umówić, można przyjść. Nie biorę za to pieniędzy. Nie biorę za to pieniędzy. Tam w studio stoi skarbonka, jeżeli ktoś chce, to może coś tam wrzucić, ale to nie jest obligatoryjne, także to nie ma znaczenia. Zasada jest prosta. Z każdej sesji 1, 2, 3 zdjęcia zostawiam dla siebie na wystawę. Wszystkie pozostałe zdjęcia oddaję ludziom, którzy są na tych zdjęciach.
Ile osób już do ciebie się zgłosiło? Co to są za osoby? Co to są za zdjęcia?
Zrobiłem praktycznie chyba 30 sesji. To są ludzie różni, bo częściowo to są ludzie, którzy już kiedyś u mnie byli na zdjęciach i teraz przyszli no po prostu dlatego, że mnie lubią na przykład. Aczkolwiek tacy ludzie, którzy wracają na zdjęcia, to jest dla mnie takie potwierdzenie moich umiejętności, że komuś się to podobało i że wraca, że chce jeszcze więcej. Są też ludzie, których kompletnie nie znam. Znaczy nie znałem, póki nie przyjechali, to nie znałem. Jak na przykład osoby, nie wiem, z Katowic, z Wrocławia, z Hamburga, bo też dziewczyna przyjechała z Hamburga. To są ludzie, którym ktoś polecił, którym ktoś coś zasugerował. I to tak się roznosi taką, wiesz, pocztą szeptaną, pocztą pantoflową, czy tam marketingiem szeptanym, jak to nazwiemy. Nie znam wszystkich ludzi. Oni przyjeżdżają, niektórzy mają swój pomysł na zdjęcia, niektórzy przyjeżdżają, mówią, jestem, zrób co chcesz. Dla mnie każde spotkanie, każda rozmowa jest po prostu wartością.
Otwarcie mówisz o swojej chorobie, dzielisz się informacjami, śledzę je na swoim Facebooku. Twoje wystawy, twoje zdjęcia zawsze były takie, jak mówisz, sensualne, otwarte, trochę takie odzierające z tego poczucia wstydu. Jak to u nas w Polsce, w naszym społeczeństwie, w Wągrowcu z tym wstydem jest? On jest, on się zmienia, przełamujemy go.
Jest. Cały czas jest. Bardzo często jest tak, że ludzie Myślą, że skoro na przykład ktoś jest nauczycielem, załóżmy, jeżeli ktoś jest nauczycielem, to nie wypada mu robić sobie rozbieranych zdjęć. Nie jestem w stanie z tym walczyć, bo nawet nie mam ochoty z tym walczyć. Natomiast jeżeli chodzi o moją, nie wiem jak to nazwać, moją otwartość na Facebooku, to tak jak podkreślam w większości wpisów, robię to głównie dla siebie.
Otwartość?
Dla mnie to jest ta forma radzenia sobie z chorobą, podobnie jak z depresją, bo z depresją walczę już pół życia. I mój kanał na TikToku, czyli Poranne Depresso, był poświęcony głównie depresji, potem faktycznie wszedł jeszcze wątek onkologiczny. Natomiast no, to jest mój sposób na radzenie sobie z tymi rzeczami, z chorobami, bo mam takie wrażenie, że jak wyrzucę to z siebie, to mi jest lżej po prostu. Ale dostałem już ileś wiadomości na zasadzie, my już nie chcemy o tym czytać.
Wiem, czytałem.
No trudno, wy nie chcecie czytać, to nie czytajcie.
No właśnie, jak to odebrać, jak to odbierasz? To znaczy, to jest takie trochę zamiatanie pod dywan. Nie chcę słyszeć o problemach, tak?
Nie, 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 nie. Wiesz co, myślę, że to są kwestie osobiste bardzo, że to są sytuacje, w których ktoś być może przeszedł taką chorobę albo przechodzi taką chorobę i każdy przechodził to inaczej. Ja sobie ustaliłem, że będę to z siebie wyrzucać, ale są ludzie, którzy kompletnie o tym milczą. I była ostatnio u mnie znajoma, tu z Wągrowca, o której chorobie dowiedziałem się dopiero jak do mnie przyszła. Nie wiedziałem w ogóle, że ona chorowała, że ona jest po obustronnej mastektomii, po obustronnej rekonstrukcji. Nie byłem tego świadom. Dopiero jak przyszła, to mi o tym powiedziała. To bardzo zmienia perspektywę.
Ale to wynika z tego, że właśnie wolimy o tych problemach, czy inaczej, czy mówienie o tym, mówienie o chorobie jest terapeutyczne? Z twojego punktu widzenia?
Zależy dla kogo.
No właśnie.
Bo dla jednego będzie to terapeutyczne i będzie to na zasadzie, że tak, jestem w stanie powiedzieć o swojej chorobie, nie muszę się w żaden sposób z tym kryć. Natomiast dla drugiego mówienie o chorobie może być takim przykładem, że ojej, jestem słaby, bo choruję.
Mhm.
To też nie jest w jakiś sposób złe czy dobre. To jest po prostu bardzo subiektywne.
Wspomniałeś o tym na początku naszej rozmowy. Panowie, badajcie się.
Panowie, badajcie się w jakikolwiek sposób możecie. Ja wiem, że jako przedstawiciel już ponad 50 lat, czyli 50 plus, miałem też badaną prostatę i czeka mnie jeszcze kolonoskopia.
Nie sądzę, żeby to było przyjemne badanie, przynajmniej prostata nie była przyjemnym badaniem, więc pomimo tego, że tak jest, badajcie się, bo to jednak pomaga. Gdybym odpuścił sobie węzeł chłonny, powiększony węzeł chłonny, nie bolał, nic się nie działo, no to nie wiem, czy byśmy się dzisiaj widzieli.
Jesteś w takiej sytuacji, że czekasz na wyniki, które w październiku, jak dobrze pamiętam, które określą, co dalej.
Co dalej? Tak, miałem zrobioną teraz we wrześniu tomografię z kontrastem. Dowiem się, czy coś się jeszcze bardziej rozwinęło, czy coś się cofnęło, czy cokolwiek będziemy robić, czy będę dalej miał jakieś naświetlenia, czy będę coś miał wycięte. No, najgorsze w tej chorobie jest czekanie.
Wystawa, jak już określiliśmy, przewrotnie nazwana i trochę tak metaforycznie ostatnią, ale jakie plany i marzenia jeszcze ma Andrzej Jenek?
Miałem tylko jedno marzenie. Mieć kawałek swojej ziemi. Swojego miejsca. Nie wiem, jak to nazwać. I jest to całkowicie absurdalne, bo z jednej strony teoretycznie zostało mi 7 miesięcy życia, z drugiej strony chcę mieć coś swojego.
Ale to tak materialnie, czy tak bardziej właśnie też...
Na zasadzie, żeby zostawić to mojemu dziecku.
Mhm.
Żeby jednak został jakiś taki ślad. Ja wiem, że zostaną zdjęcia, okej, zostaną zdjęcia, zostaną obrazy, bo wystawa to nie będą tylko zdjęcia, będą też obrazy. Że zostaną zdjęcia, zostaną obrazy, miejmy nadzieję, że uda się je też jakoś zmonetyzować, może się uda. Że uda się z tym coś fajnego zrobić. Natomiast chciałbym zostawić coś takiego bardzo fizycznego po sobie. Takiego, no, że da się to dotknąć, nie?
Podsumowujesz też swoje życie, jakby niezależnie od choroby,
Ależ oczywiście, mój drogi, 51 dni w szpitalu. To jest fantastyczny czas na to, żeby sobie pomyśleć o całym swoim życiu. Biorąc pod uwagę, że w szpitalu też rozstałem się ze swoją partnerką, znaczy będąc w szpitalu rozstałem się ze swoją partnerką, ja miałem bardzo dużo czasu na to, żeby przemyśleć całe swoje życie. Dla ludzi, którzy nie wiedzą, jak to wygląda, takie leczenie, jakie ja przechodziłem, polegało w sumie na tym, że codziennie byłem rozzawożony z jednego szpitala do drugiego na naświetlania. Raz w tygodniu miałem podawaną chemię, jeżeli mogłem mieć podaną chemię. I tak naprawdę z 24 godzin każdego dnia byłem zajęty przez 3 godziny, a pozostałe 21 to jest czas,
myślenie.
no,
I jaka refleksja?
Popełniłem mnóstwo błędów w swoim życiu. Popełniłem mnóstwo błędów, zrobiłbym bardzo wiele rzeczy inaczej, ale nie uważam, żebym zmarnował swoje życie. Wiesz, to wydaje mi się, że nie jest źle.
Ja życzę Ci zdrowia i wierzę, że będzie dobrze i ta ostatnia wystawa to będzie zamknięciem jakiegoś etapu, otwarciem czegoś nowego, a panom tak sobie pomyślałem teraz, że wydaje mi się, że jestem takim świadomym i nowoczesnym człowiekiem, ale jak to Andrzej o tym wspomniał, to sobie przypominam, że ja kolonoskopii nigdy nie zrobiłem, prostaty sobie nigdy nie badałem, a i chyba czas to zmienić. Bardzo Ci dziękuję za rozmowę.
Podpowiem ci tylko, że prostatę można badać na kilka różnych sposobów. Jednym z prostszych jest USG. Bezbolesne. To akurat bezbolesne.
Raz jeszcze bardzo Ci dziękuję.
Dziękuję ci bardzo.
Państwu również i do zobaczenia.
Dziękuję.